Cześć, ja jestem Ptasiu i witam was w pierwszej serii na moim kanale. Będzie to seria Survival, w której będę sobie grał. Będę, będę po prostu wykonywał zadania dane na mapce. Oraz to nie jest moja pierwsza seria, ponieważ planuję inne, też związane z Minecraftem. Tak a propos, to jest odcinek taki informacyjny, w którym sobie no porobię rzeczy, może, może nam się coś zespawni ciekawego, no zobaczymy. A więc y, odcinków będzie, myślę, no nie wiem, raz, raz, raz na trzy dni, cztery dni z tego survivalu. Zresztą zobaczymy, jak to wyniknie. Dobra, zróbmy sobie może najpierw pierwsze narzędzia i takie rzeczy, prawda? E, zróbmy sobie razu tak. E, zróbmy sobie tak. Gram na Minecrafcie jeden cztery siedem, bo sobie jeszcze nie update'owałem. No ale to tam, to w niczym nie przeszkadza, myślę. Zróbmy sobie łopatę też, dobra. Tak, yy, tutaj myślę, że będzie nasz pierwszy domek, ale to za chwilę. No i odcinki będą się pojawiać, myślę, raz na trzy cztery dni. Yy, gdyż myślę, że będę wtedy znajdował czas na to, bo teraz jeszcze mam dużo rzeczy na głowie. No zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie. O, żelazo. Zbierzmy, zróbmy sobie... Yy, co my sobie zróbmy? Kamienny kilof. Właśnie. Mam nadzieję, że nam jakaś sadzonka z tamtego drzewka spadnie i będę szczęśliwy. Cześć, owca. Ja w ogóle powiększymy sobie to, zróbmy sobie piecek i w ogóle takie pierwsze rzeczy, duperela na sam początek. I moim pierwszym zadaniem będzie porozświetlanie tej wyspy, ponieważ w nocy się będą zapewne spawnić potwory i to w dużej ilości, a nie chcę tego i zwłaszcza mieczyk sobie muszę zrobić. To mieczyk to jest podstawa. Wykopmy żelazo. Co tam? Żelazo nigdy jest nie za dużo, nie za wiele. No powiększmy sobie troszkę to. Zaraz pójdziemy sprawdzić, czy nam wypadły jakieś sadzonki. Jak tak, to będę szczęśliwy, a jak nie, to będę się martwił. Co z tym zrobić? Ale z tego, co widzę, to mamy wokół siebie kilka wysepek, czyli my jesteśmy na tej głównej. A poza tym jest jeszcze tam jeden, dwa, trzy i tam chyba jest tundrowa cztery. No to idealnie. No jest sadzonka, uff, na szczęście. Zasadźmy sobie ją bardziej w środku, żeby nam następne sadzonki jak coś nie spadały na dół.
Ten filmik będzie krótki, piętnastominutowy zaledwie, no bo myślę, że więcej na pierwszy odcinek starczy. Poza tym, poza tym jeszcze nie puszczam jej YouTube, muszę sobie odblokować, yy, żeby mógł wrzucać dłuższe filmiki, na przykład powyżej piętnastu minut mam limit obecnie na kanale, więc, <clears throat> więc obecnie na początku będą takie krótkie filmiki z tej mojej gry. A, zadania. Zadania z tej mapki będziecie mieć w opisie, bo, na, bo nie chcę się ich czytać, jest ich dużo, trzydzieści coś. Po prostu nie mam ochoty na to. Czytałem je przed, to mi zajęło trochę czasu. No. W każdym razie myślę, że moja gra w Minecrafta będzie fajna, optymistyczna. Zróbmy sobie pochodnie. Zróbmy sobie piecyk. Nie mogę trafić wyjście. Trzeba przepalić sobie trochę rzeczy. I zrobimy sobie łóżko. Ciekawe, zaraz tam zresztą zadanie jest zrobić łóżko, więc to się nam przyda. Zróbmy tak, o sześć. Niech się przepala. Albo sobie jeszcze wykopię to żelazo, żeby było tak w pełni. O osiem żelaza idealnie zmarnujemy w całości jeden węgiel i idziemy szukać po prostu teraz węgla dalej. Mam nadzieję, że znajdę. Zacznijmy może kopać tu. Zobaczymy, czy gdzieś natrafię na złoże jakiegoś węgla. Nie chcę kopać pod sadzonką, bo to i tak nic nie daje. No kopmy na dwa, zobaczymy. No i tara, tara. Suń się owca! Owca terrorystka atakuje mnie. Z każdej strony. No jest węgiel, pięknie. Pięknie. Dobra, wykopmy do węgla. I porozświetlajmy naszą wyspę na pięć tysięcy stron, żeby żaden potwór mi się tu nie zespałnił w nocy. Mamy złoto! Wykopmy sobie zejście, pięknie. Ulala, jaka dziura! Dobra, wychodzimy stąd. Robimy sobie pochodni masę. No i oświetlamy to. No, zrobimy sobie pochodni, no tyle. Z ośmiu myślę starczy. trzydzieści dziewięć pochodni w sam raz. Raz. Dwa. Dobra, sobie tu poświetlam i zobaczymy, czy mamy zrobić zadanie, zrobić łóżko. Jest, zrób łóżko. Więc, więc to zrobimy. Będę musiał sobie zapewne też zrobić nożyce zaraz. Bo właśnie mi się przepala i będę sobie musiał zrobić jeszcze... Jeszcze co będę sobie musiał zrobić? Będę sobie musiał zrobić wiaderko. Dobra, mi kiże dwie stawia, może, może lepiej to zadziała. Yy, tak, tu, tu i no jedziemy dalej.
I teraz z tyłu muszę poświetlać. Zabraknie mi tych pochodni. Zabraknie. O, spróbujcie mi tylko spaść. Spróbujcie. O! Skrzynka. Tego jeszcze nie widziałem. Dużo, żeby mi się tu żaden potwór nie zrespił. A co mnie irytuje w nowych wersjach, się spytacie? Irytuje mnie łączka kostna. Strasznie, ale to strasznie mnie irytuje. To jest najgorsze, co Mojang mógł stworzyć i w ogóle. Tak mnie to irytuje. Bo przedtem kładliśmy, prawda, jedną, yy, wkładaliśmy jedną mączkę kostną i było tralala, tralala, nie? Pięknie, cudnie, najpiękniej na świecie. A teraz to dupa. Nie wiem, czy dwie, trzy kości muszą zejść. Czasami, żeby drzewko wskrzesić do góry, a dopiero inne rzeczy. O, tam się nieładnie pali się coś. Yy, dobra, zróbmy sobie łóżko i zróbmy sobie pierwsze zadanie. I zróbmy sobie mieczyk. Tak, mieczyk, o czym bym zapomniał. I drewno nam się skończyło. No ale mniejsza z tym. Yy, zróbmy sobie nasz piękny mieczyk. Yy, teraz tak. osiem, dobra. Yy, piecyk trzeba tu przenieść. Co ja robię? Nie piecyk, tylko crafting table. No myślę, że pierwsza noc zapadnie. Zobaczymy, czy nam się potwory nie będą respić i zakończę ten odcinek. Zakryjemy lapis lazuli. Yy, co miałem zrobić? Mieczyk zrobiłem, nic nie miałem zrobić. Dobra. Yy, to może... O, łóżko miałem zrobić. Wiem już, no nie, właśnie czegoś zapomniałem. Yy, to muszę zrobić w ten sposób. Taki, tak, tak i tak. Wiem, że marnuję, no ale... Owiecki potrzebujemy powietrze, potrzebujemy trzy wełny. Wszystkie stoją tak na skraju. Susie! Ile mamy, ile mamy, ile mamy? Dwa, jeszcze jeden. Kurde, ale mało dają wełny. Dobra, trzy wełny, no. Niestety musimy chyba to drzewko ściąć, dżunglowe. I pomodlić się o sadzonkę. Bo w zadaniach mamy, zresztą zobaczycie pod nagraniem, że mamy zrobić duże dżunglowe drzewo czterech sadzonek dżunglowych. No ale to jeszcze trochę, bo zanim te sadzonki wypadną, a wiem, że z dżunglowych mi strasznie rzadko wypadają, więc no, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że coś wypadnie, no tak. Ale się przekonam. Na dircie się będę musiał wspiąć chyba, no. Dobra, dwa myślę starczy. O, skrzynka.
Yy, tak, o, jest jakiś spawn, wilk. Spawn, spawn wilka, więc yy, coś tam z wilkiem chyba też było, trzeba było go oswoić kościami. No ale to wyjdzie w praniu. Zbijmy to drewno i zróbmy sobie łóżko, w którym przenocujemy pierwszą noc. A, żeby sobie zrobić spawn point taki mini. Yy, tu jest crafting table. Myślę, że tak. Aha, wziąłem sobie skrzynię po to, żeby do czego schować wszystkie itemy, bo to jest irytujące dla mnie, że muszę wszystko przy sobie nosić. Łóżko postawmy tu. Yy, skrzynkę weźmy nie tu, tylko kratkę dalej. Taki stolik nocny będzie u nas to, jako, jako to, tu przestawimy sobie, stawimy sobie to, to sobie przesuniemy tu, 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 tu. No i to sobie wszystko wstawimy. No i więc, no już nam zaraz zapadnie. Sprawdźmy, czy nie ma jakiejś sadzonki. Jest tam, jest tam jakaś, jest. Jest tam sadzonka, jest dobrze. Ja sobie trochę pokopię tutaj w środku, żeby trochę powiększyć tą e, moją sypialnię, że tak powiem, i mój magazyn mini. No i zaraz będę musiał kończyć. No, ale to zaraz zobaczymy, czy będą się spełnić potwory, czy nie. E, muszę sobie pochodnie postawić. Tak, pochodnie. E, nie spać! Wyjdź z łóżka, nie chcę spać. Chcę zobaczyć, czy potwory mi się spełnią. I chcę sadzonkę! Sadzonka dżunglowa. No. I ładnie. Jest tam coś jeszcze? Nic tam nie widzę. <clears throat> Przepraszam. E, no. O, skrzynka druga, ładnie. E, dobra, wyrównajmy sobie to do tego. Do poziomu. Wyjdę, sprawdzę, czy coś jest, pójdę spać i... No i się pożegnamy. No, tnij się. Znaczy, nie tnij się, tylko zbieraj się. Dobra, idźmy zobaczyć mieczyk. Creeper. Tutaj jest ładnie. Creeper się zespawnił. Ludzie, Creeper. Pierwsza walka. Fuck, wyrąbał na pierwszym, ale fail. Fail, ale fail. No ja nie mogę. Creeper mi wyrąbał. Dobra. Bo tu nie jest poświetlane. No właśnie. Właśnie.
Dobra, walimy dużo pochodni. No to dobra, ja idę spać w takim razie. W Minecrafcie oczywiście. O, rosło następne drzewko. Czyli będzie ten, dużo drewna. Dobra. A więc ja idę spać. I jak się obudzimy, to zobaczymy, co się dzieje na świecie i czy da się żyć, da się żyć, dobra. A więc przy tym pięknym wschodzie słońca ja się z wami żegnam. Jeżeli ci się podobało i chcesz dalej mnie oglądać, subskrybuj. Jeżeli chcesz, żebym dalej nagrywał tą serię i chcesz, żebym dalej kontynuował swoje, swoje, swoje umiłowanie do gry w Minecrafta, daj mi łapkę w górę, ponieważ mnie to zmotywuje i nagram kolejne odcinki z tej serii i, i pewnie z innych. No ale to w późniejszym czasie się dowiecie, będą pewnie vlogi czy coś w tym stylu i wam potem. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.